Długo zastanawiałem się nad tym, jak rozpocząć film, więc najprościej będzie, jak pokażę swojego dzisiejszego pierwszego klenia. Około 45-46 cm. Wziął zaraz za wymyciem nurtu z zwalonego drzewa. Branie atomowe na duży kawałek chleba. Zestaw leżał w wodzie dosłownie minutę, półtorej. Chciał wejść w zarośla, jednak udało mi się długą wędką go stamtąd wyszarpać. Słyszałem jakieś zebrania chleba, które płyną po powierzchni, więc jest szansa, że mamy jeszcze jednego klenia w łowisku. Rzucę zaraz zestaw. Postaramy się go złowić, a tego zrzucamy z powrotem do wody. Siedzę właśnie na drugiej miejscówce. Udało mi się złapać kolejnego klenia. Już takiego ciut dłuższego, pod 50 cm. Czekałem na niego dosłownie półtorej godziny. Z zegarkiem w ręku. Trzy razy podchodził do brania. Tak jak będziecie mogli zobaczyć na filmie. Po każdym spudłowanym zacięciu musiałem czekać 15-20 minut, aż wróci.
Postanowiłem dopiąć bardzo mocno zestaw na ciężarku, żeby ułatwić samo zacięcie rybie i się udało. W ostatnim rzucie już miałem zamiar się zwijać dalej. Jak zobaczycie na filmie, już się praktycznie zwinąłem. Podbierak zwinięty, chleb schowany. Już łapałem za kamerę, żeby ją wyłączyć, a tu nagle zobaczyłem pstryknięcie. Włączyłem ponownie rec i było szarpnięcie. Ryba lekko uszkodzona, jak zaraz wam pokażę. W sezonie kleniowym, gdy już wszystko zamarza, głównie jeziora, najgorsze te czarne kormorany nasze, ukochane, przenoszą się na rzeki, gdzie ryba jeszcze jest i atakują te ryby. Dlatego każde branie jest długo wyczekane i wymodlone, a uszkodzony oko pokazuje idealnie, że ryba była gdzieś tam dziabnięta. Bo na pewno nie jest to świeża rana, już zaczęła się powoli zabliźniać. Zwrócimy kleniowi wolność i przeniesiemy się na kolejną miejscówkę.
Miałem wreszcie nakręcić podsumowanie z dzisiejszego dnia. A ostatni rzut rozpaczy wskazuje jakieś skubnięcia. Trzeba być gotowym na zacięcie i ewentualnie hol. Te najdelikatniejsze skubnięcia, które trwają bardzo długo, przeważnie zapowiadają jakąś dużą rybę. To jest bardzo ostrożna i wręcz próbuje chlebek, zanim go weźmie. Złapaliśmy dzisiaj aż 4 ryby. Brań było sporo. Jednak jak to ten sezon pokazał, każde zacięcie jest wymodlone, wyczekane i wyproszone. Mamy w podbieraku dwie ryby, które wzięły dosłownie jedna po drugiej. Dlatego razem odpoczywają i czekają na wypuszczenie.
Zaprezentuję je Wam teraz. Pierwszy wziął taki bardzo żywy trzydziestaczek. Piękna ryba, zimowy kleń. Branie było pewne. Nie było co się zastanawiać, było drobne skubnięcie i od razu pociągnięcie z samozacięciem. Od razu po wrzuceniu zestawu do wody pojawił się kolejny czterdziestaczek. Też piękna ryba. Zero zadrapań, zero wkuć. Świeży, żywy okaz. Zaraz obydwa trafią do wody, a ja zakończę dzisiejszy dzień. Można powiedzieć, że udany. 4 sztuki jak na ten sezon to bardzo dobry wynik.